Jak kupić ubranie motocyklowe w sposób bezpieczny i przemyślany przez internet, bo to jest bardzo ważna rzecz. Dlaczego wychodzimy z tym odcinkiem? Ponieważ na naszym sklepie dostajemy masę przeróżnej treści pytań. I akurat w tym aspekcie będę bardzo polegał na Peticie, bo to jest jedna z osób, która obsługuje tutaj sklep. Pewnie osoby, które były u nas fizycznie w naszym sklepie stacjonarnym, najczęściej spotykają się właśnie z Petitem. Kiedy mnie nie ma, to na moja brzydsza wersja mnie tu działa. I to nawet z powodzeniem. W ogóle w tle właśnie słychać motocykl. Pewnie wy tego nie słyszycie, ale my słyszymy.
Ktoś właśnie po coś przyjechał, chyba idę go obsłużyć tam.
Po... Tak, tak. <laughs> Sam się obsłuży. Dzisiaj się sam obsłuży. Dzisiaj sam obsługa u nas, nie? Kiedy kupujemy swój pierwszy kask i tak naprawdę w sposób łatwy możemy się dać oszukać, kupując podrobiony produkt. I to jest mega istotna rzecz i teraz Petit pokaże Wam produkt podrobiony, który mamy ze sobą. Ten kask wygląda jak oryginalny A G V. W przypadku zakupu przez internet niestety musimy polegać na zdjęcia. To sprawia, że nie dotkniemy tego kasku przed zakupem, nie sprawdzimy na własnej skórze, że to jest po prostu zwykła podróba.
Chińszczyzna.
No już używając dosadnych słów, generalnie coś, co nie spełnia żadnych standardów. Gorzej, że na przykład oferty na popularnych portalach ogłoszeniowych kłamią i to w taki perfidny sposób. Przecież cztery lata temu testowaliśmy kask, który kupiliśmy za trzydzieści dziewięć złotych i też było w opisie aukcji napisane, że jest to kask dedykowany do jazdy motocyklem. Bullshit. Czegoś takiego po prostu nie ma. I tutaj jest jeszcze gorsze perfidne kłamstwo, ponieważ na tym kasku znajdziemy naklejki, które sugerują, że ten kask przeszedł testy i nadaje się do użytku drogowego. To są tylko naklejki i to jeszcze w zły sposób podrobione, ponieważ producenci mogą oszukiwać i naklejać na skorupę wszystko, co chcą. Tutaj mamy kask z oficjalnej polskiej, europejskiej dystrybucji. Ten kask jest bezpieczny i dopuszczony do oficjalnego obrotu na rynku europejskim, ponieważ certyfikacja kasku musi znajdować się na jego pasku. I to dopiero upewnia nas, że ten kask na pewno ma certyfikację. Więc kiedy nie jesteśmy pewni, czy dany kask na pewno się nadaje do tego, co chcemy robić, a jest podejrzanie tani, to generalnie raczej bym rezygnował z tego. Ograniczyłbym się do kupowania przez internet rzeczy od znanych producentów i przede wszystkim ze znanych źródeł. Czy jest z oficjalnej dystrybucji polskiej, bo to też jest ważne. Dlaczego? Ponieważ to wpływa na przeprowadzenie gwarancji. Bo ta gwarancja może być przeprowadzona w dwa tygodnie, w miesiąc albo w pół roku.
Albo wcale.
Albo wcale. Im więcej gwarancji daje nam sklep, taki oficjalny sklep, tym dla nas lepiej jesteśmy bezpieczni. Jeżeli mówimy już o gwarancji, to pamiętajcie o tym, że waszym świętym prawem jako konsumenta jest możliwość zwrotu, odstąpienia od kupna towaru w ciągu czternastu dni. To generalnie w jakim sklepie przez internet byście nie kupowali, to macie takie prawo, jeżeli produkt jest nieużywany, nowy, po prostu wyjęty z pudełka, stwierdziliście, przymierzyliście, ok, nie pasuje albo coś Wam się nie podoba, to odsyłacie taki produkt, składacie po prostu o odstąpienie od umowy, dostajecie pieniądze z powrotem. Zawsze, za każdym razem. Ale tutaj też przeważnie jest tak, że sklepy, które działają solidnie, zgodnie ze wszystkimi wytycznymi, po prostu nie robią żadnych problemów i taką transakcję anulują. A z innymi niestety trzeba będzie się trochę pobujać i wprawdzie dojdziecie do tego, ale też to będzie trwało. Jeden ze sposobów upewnienia się, czy nie kupujemy podróbki, czy to może nie być podróbka, zobaczcie sobie, ile takie kaski po prostu kosztują standardowo w sklepach. Jeżeli traficie na kask tańszy, nie wiem, o pięćset złotych albo tysiąc złotych, również nowy, taki sam i tak dalej, to już może Wam dać do myślenia, że hola hola, coś może być nie tak. Kolejnym precedensem, na który musicie uważać, jest, są e, używane rzeczy i powystawowe. I to nie jest tak, że ja mówię, kurczę, nie kupujcie w ogóle używanych rzeczy i nie. I, i koniec, kropka. Nie, bo ja sam też tak robiłem. Natomiast pamiętajcie o tym, że jest kilka takich jakby ogłoszeń, precederów, gdzie bardzo często po prostu ściągają używaną odzież, e, często z Anglii, później wystawiają ją jako powystawową, czyli sugerują teoretycznie, że jest to odzież nowa, nieużywana, ale nie wiem, gdzieś tam stała na półce, może troszkę skóra zblakła. Kilku moich znajomych się na coś takiego nacięło i okazało się, że przyszły buty chamsko po prostu brudne wręcz. Przed takimi rzeczami też bym się chronił, bo trzydzieści procent taniej od nowego produktu nie zawsze jest warta czegoś takiego i później użerania się z wymianą, za którą wy będziecie musieli zapłacić i tak dalej. Więc te rzeczy, na te rzeczy bym zwracał uwagę. Wspominaliśmy Wam o tym, że każdy z Was może oddać produkt w ciągu czternastu dni. I to jest y, fakt powszechnie znany, a mimo to Petit mówi, że dużo osób się pyta po prostu. Pisze, pisze do nas, dzwoni, czy na pewno będziemy mogli wymienić rozmiar albo o, zwrócić, jeżeli nie będzie pasowało.
Tak, pisze do nas po prostu. No.
Nie ma żadnych problemów. U nas to działa w sposób automatyczny.
Wypełniamy formularz zwrotu. Jeśli jest wymiana na inny rozmiar, też go tam wpisujemy, bo to wszystko jest. Teraz to będzie u nas funkcjonowało elektronicznie w sumie. Będziemy dostawać maila z takim powiadomieniem i też tam wszystko będzie można wypisać, czy chcemy zwrot, czy wymianę, nie?
Odsyłacie taką paczkę do nas i jeżeli to jest wymiana po prostu na inny rozmiar, bo produkt Wam się podoba, to my za darmo wysyłamy do Was odpowiedni produkt.
I to, co ważne, żeby ludzie jakby wiedzieli, że zawsze się starajcie to wszystko, co było w opakowaniu, żeby tam się z powrotem znalazło. Wszelkie jakieś worki i takie tam rzeczy, bo zazwyczaj sklepy, które wysyłają, też na to zwracają uwagę i może się zdarzyć tak, że po prostu odmówią wam wymiany ze względu na to, że czegoś brakowało w opakowaniu, nie?
Tak. Generalnie zasada jest taka, że tak, to co dostaliście w takiej samej formie nieużywanej musi wrócić, tak aby sklep mógł sprzedać ten produkt po prostu innej osobie, której będzie pasował.
Ustawowo w większości sklepów mamy czternaście dni na zwrot towarów i to jest nasze święte prawo jako konsumenta. Tutaj taka ciekawostka, w przypadku Motobandy to rozszerzyliśmy do trzydziestu dni. Ważna rzecz to jest dostępność produktów. My staramy się, aby te produkty były dostępne, ale z racji tego, że nasz sklep jest rozwijający się, tak, rosnący dzięki Wam, mimo wszystko nie jesteśmy w stanie trzymać wszystkiego na stanie, ale klikając sobie na różne rozmiary czy też kolory, możecie sobie sprawdzić po prostu dostępność. Czy my tą paczkę wyślemy dzisiaj, jutro, czy na przykład po weekendzie, bo już jest piątek, a na sobotę niestety nie wyślemy, albo sami ten towar dopiero dostaniemy w poniedziałek, wtedy we wtorek możemy do Was wysłać. Natomiast tutaj trzeba uważać w większości przypadków, szczególnie na aukcjach różnego typu, czy ogłoszeniach na portalach ogłoszeniowych, przy tych drogich produktach albo bardzo takich specyficznych. Bo tam może się okazać, że sklepy handlują czymś, czego nie mają fizycznie w ogóle i będziecie na to czekali co najmniej czternaście dni. Więc płacicie za produkt, a później się okazuje, że czternaście dni, może dłużej na niego będziecie czekali.
Na pewno przeczytać całe dane ogłoszenie albo daną stronę po prostu z produktem, bo tam na pewno będzie to wypisane, że dany produkt jest typowo pod zamówienie, jest takie specjalne malowanie czy coś takiego, co, których jest mało dostępnych jakby nawet na świecie czasami i po prostu importer czy sam producent trzyma to gdzieś u siebie na jakimś magazynie i trzeba na to niestety poczekać, nie?
Teoretycznie wszystko możemy zwrócić, ale warto po prostu przeczytać regulamin, jaki jest zakupu, tudzież danego sklepu. W naszym sklepie jak to wygląda?
No u nas to jest standardowo tak, jeśli przychodzicie do nas bezpośrednio do sklepu, no to albo płacicie gotówką, albo można normalnie zapłacić kartą, jak najbardziej nie ma problemu. Jeśli chodzi natomiast o płatności internetowe, u nas funkcjonują szybkie przelewy, to są przelewy dwadzieścia cztery, chyba dosyć znany pod tym względem portal. Inną formę płatności, jaką niedawno wdrożyliśmy, to jest PayPo. Jest to odroczona płatność, odroczona na trzydzieści dni i fajne jest to, że można w razie co później ją podzielić na cztery raty. I jak najbardziej przy tej formie płatności bez problemu można również dokonywać zwrotów. No i kolejna, w naszych czasach chyba najbardziej popularna płatność to są po prostu raty i w naszym sklepie one jak najbardziej funkcjonują.
To jest akurat bardzo fajna opcja z tymi ratami, bo w tym momencie zamiast kupić tani kask, możemy sobie wziąć taki, który będzie dużo bardziej bezpieczny. A skoro i tak musimy póki co czekać albo na sezon, albo jak minie ten koronawirus, to jest to bardzo fajna opcja do rozpatrzenia. I jest jeszcze ostatnia forma, też niektórzy preferują coś takiego, czyli płatność za pobraniem. Czyli zamawiamy towar i płacimy odbierając ten towar.
Też u nas funkcjonuje.
Niektórzy nawet chcą sobie sprawdzić przy kurierze, czy paczka jest, środek, zawartość paczki jest ok i jak najbardziej coś takiego funkcjonuje.
Z doświadczenia wiem, że te większe sklepy dbają o to, aby paczki były dobrze zapakowane i te produkty przyszły do nas niezniszczone. Były takie przypadki, że do nas przychodziły kaski już na przykład z uszkodzonym kartonem albo uszkodzony kask. My na szczęście dbamy o to, żeby oryginalny kask włożyć w inne jeszcze opakowanie, dodatkowy karton, wszystko to zabezpieczyć tak, aby produkty dotarły do docelowego klienta w idealnym stanie, tak jakby odebrał go ze sklepu. W miarę możliwości sprawdzajcie paczki przy kurierze, nieważne czy zamówicie w naszym sklepie, czy w innym.
W każdym.
Po prostu sprawdźcie przy kurierze, tak aby jak najszybciej taką sprawę rozwiązać. Nasze paczki z naszego sklepu zawsze przychodzą obrędowane. Zobaczycie, zobaczycie taką taśmę, to wiecie, że nic nie było ruszane, że to, co jest w środku, to wyszło od nas. Bo zdarzają się różne rzeczy, już mieliśmy coś takiego, że do klienta przyszło coś zupełnie nie od nas i, i takie dziwne historie.
I pamiętajcie o tym, że jeśli odsyłacie jakieś paczki na zwrot bądź wymianę, to wszystko to, co było w środku, ma tam pozostać, ma tam wrócić i karton oryginalny, żeby też wrócił w nienaruszonym stanie. Nie oklejajcie go jakoś tam taśmą, nie owijajcie nie wiadomo czym, tylko albo na przykład właśnie zawincie w stretch, co jest bardzo często popularne, albo wrzućcie w ten karton, który od nas dostaliście, bądź od innego sklepu.
Kiedy przychodzimy do sklepu, to po prostu jesteśmy w stanie sobie zmierzyć. Sprzedawca będzie w stanie nam bardziej lub mniej, ale pomoże nam po prostu dobrać odpowiedni rozmiar. I nie wierzcie w takie banialuki, że trzeba kask zamówić większy, żeby kominiarka pod niego weszła, bo kominiarka jest taka tyciutka, że na pewno wejdzie bez problemu żadnego. Możecie mieć co najwyżej problemy z okularami, ale to jest jakby inna sprawa. Tak samo kurtki motocyklowe też nie powinny być za duże. One powinny być w miarę dopasowane. Oczywiście inne dostosowanie skóry, inne jest tekstyli, dlatego można u nas spokojnie wymieniać rozmiary, na jakie chcemy. Natomiast to wszystko jest ważne i Petit teraz Wam powie, na co zwrócić uwagę przy wybieraniu dla siebie rozmiaru.
Wiadomo, standardowo zaczynamy od kasku, bierzemy miarkę krawiecką i mierzymy obwód głowy mniej więcej kawałek nad uszami. Sprawdzamy, ile jest centymetrów i sprawdzamy to w tabeli danego producenta. I pamiętajcie o tym, że to nie zawsze każdy producent ma takie same rozmiary, więc przy kupnie nowego kasku nie wzorujmy się na tym, że stary kask danej marki będzie miał taki sam rozmiar jak nowy. Zawsze mimo wszystko warto to sprawdzić w tabeli. No i między innymi Daniel Wam może powiedzieć, bo on w wielu kaskach jeździ, jak to u niego wypada z tymi rozmiarami.
Ja mam rozmiar głowy pięćdziesiąt osiem do pięćdziesięciu dziewięciu centymetrów, tak w zależności jaką bujną fryzurę mam. W większości producentów kasków pasuje mi albo M K, albo L K. I tak jak w Arai, który ma mnóstwo skorup, tam M K leży jak ulał, każdy nowy model to po prostu będzie M K idealnie. W Airohu w większości przypadków, czyli w Commanderze, w Sparku, mam natomiast L K, czyli jakby rozmiar większy, ale zdarzył się taki przypadek jak na przykład G P pięćset, czyli ten sportowy model, i tam miałem M K, A nawet wchodziłem w S-kę. Już było trochę ciasno, ale nawet w S-kę bym wszedł. W przypadku H J C mam wszędzie L-ki i leżą po prostu idealnie. W przypadku M T, Lazera czy Nolana, tam także wszędzie mam L-ki. Więc mniej więcej już będę znał swój rozmiar, natomiast zawsze warto sprawdzić. A jeżeli nie traficie, zawsze można wymienić.
Jeśli chodzi w sumie o kurtkę, spodnie, rękawiczki i tym podobną odzież, buty, to wszystko w sumie mierzymy standardowo tak, jakbyśmy normalne ubrania chcieli, tak? Czyli oczywiście obwód klatki, obwód bioder, długość od pachy do nadgarstka. W przypadku spodni, tak jak mówiłem, sytuacja jest podobna, mierzymy tak samo biodra, mierzymy wewnętrzną część nogi od góry do kostek, bo ubrania motocyklowe tak samo jak standardowe nasze codzienne casualowe ubrania mają dany swój rozmiar.
Nie warto kupować za dużych kurtek z myślą, a jeszcze przytyję.
<laughs> No tego to w drugą stronę raczej.
<laughs> To raczej powinno iść w drugą stronę, żeby mieć jakąś motywację, żeby schudnąć. Natomiast ani za ciasnych, ani dużo za dużych nie warto kupować. Pamiętajcie, że macie także w kurtkach przede wszystkim tekstylnych. W skórzanych także, tutaj mamy regulację, ale dużo tej regulacji jest w kurtkach tekstylnych. Jest ona po to, żeby jej używać i takie ubranie dużo łatwiej dopasować. Także po to, że mamy jakby w środku jeszcze podpinki ocieplające membrany, to się wyciąga, dopasowuje i uwaga, zamawiając kurtkę od razu dokupcie ochraniacz. W większości kurtek tego ochraniacza nie ma, jest albo pianka, albo nie ma nic, albo jest na przykład pierwszego stopnia. My polecamy kupić od razu ochraniacz drugiego stopnia. Nie jest to duży wydatek, pozytywnie wpływa na nasze bezpieczeństwo i jednocześnie zmienia trochę fitting w kurtce, jak, jak my będziemy się czuli w tej kurtce. Taki ochraniacz mamy właśnie tutaj po prawej stronie, to jest właśnie ochraniacz, to jest akurat ochraniacz D trzy O. Na ten temat możecie sobie obejrzeć nasz osobny film i dużo osób otworzyło w ogóle oczy, że u siebie w kurtkach albo nie ma ochraniacza, albo ma piankę. Pamiętajcie, że pianka to może być do golenia, to nie są prawdziwe ochraniacze i gadanie takie, że a, to tam pianka może nie ma certyfikatu, ale coś tam chroni, nic nie chroni, naprawdę nic nie chroni, a warto.
I mi się wydaje, że jeszcze odnośnie samych ochraniaczy warto dodać tego, że pamiętajcie, że kupując jeden ochraniacz będzie pasował do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent kurtek, jakie macie, tak samo odnośnie innych ochraniaczy.
Do większości tak.
No i raczej starczy nam na parę lat, nie jest to zakup, który musimy co, co roku czy co dwa lata wymieniać, więc mi się wydaje, że tu warto zainwestować mimo wszystko, nie?
Tak. Rękawice i buty. Tutaj mogę Was pocieszyć, ponieważ tak jak jeszcze pięć lat temu, jeżeli chodzi o dopasowanie butów, to mogliśmy sobie wróżyć po prostu, że nie wiem, ja mam czterdzieści dwa rozmiar, to może czterdzieści jeden albo czterdzieści cztery. Natomiast teraz mogę Was pocieszyć, bo te buty, które przymierzałem w tamtym roku i w tym roku już są dokładnie w takich samych rozmiarach, jak noszę na co dzień. Czasem się to może różnić, szczególnie w tych najtańszych markach, ale generalnie jak już kupimy dosyć porządne obuwie motocyklowe, to jest takie samo jak nasze codzienne, jeżeli chodzi o rozmiary.
Żeby wybrać odpowiedni rozmiar rękawic, musimy zmierzyć sobie obwód dłoni. Oczywiście robimy to bez kciuka tutaj w najszerszym miejscu i też wielu producentów, szczególnie tych lepszych producentów, po prostu takie grafiki udostępnia, w jaki sposób powinniśmy zmierzyć naszą dłoń i wtedy odszyfrujemy, jaki rozmiar rękawicy jest dla nas potrzebny. Nie zawsze trafimy od razu, czasem, nie wiem, jest jednak za ciasno albo troszkę za długie będą te palce rękawic. Nie ma idealnych rękawic, no najbliżej jest Heldowi oczywiście, ale generalnie w dosyć łatwy sposób te rękawice powinniśmy dopasować.
No i też jedyne, co mogę ja dodać od siebie, że widać różnicę między na przykład rękawicami turystycznymi, tekstylnymi, a tym na przykład na miasto, że są skórzane. One mogą troszkę inaczej wypadać, ale standardowo gdzieś tam ta rozmiarówka, powiedzmy, że, że już teraz na dzień dzisiejszy jest w miarę dobra. I w przypadku pań y, warto zaznaczyć, że, bo już takie przypadki mieliśmy, że przychodziły panie z tipsami, no, przez te paznokcie rękawiczki mogą nie pasować, nie? Więc to też na to warto zwrócić uwagę.
Producenci powinni zrobić takie tipsiarskie.
Nie, że od razu masz tipsy na rękawiczce i wiesz, nie, nie musisz mieć swoich, nie?
Tak.
I,
Genialna sprawa, ale to nie pomyślałem o tym. I pamiętajcie o tym, że jeżeli chodzi o damskie rzeczy, to w ogóle są osobne rozmiarówki. Że mamy damskie kurtki, damskie rękawice i damskie buty czy, czy spodnie. One są szyte w zupełnie inny sposób, więc drogie panie, nie musicie kupować męskich rzeczy, tylko naprawdę rozglądnijcie się za typowo damskimi. Bez problemu każdy znajdzie coś dla siebie.
i, i nieważne, czy skóra, czy tekstylia, czy turystyka, czy miasto.
Tak.
Zawsze się coś znajdzie dla pań.
Ostatnia porada, kiedy kupicie swoją pierwszą odzież motocyklową, w końcu zainwestujecie także w odzież termo, a na pewno zaczniecie od kominiarki. Tudzież nie od kominiarki, tylko co ty wozisz? Taki komin.
Od komin.
To jest bardzo przydatna rzecz, więc jeżeli nawet nie myśleliście o zakupie czegoś takiego, to polecam od razu to zrobić przy najbliższym zakupie. To jest nie, nie dużo większy koszt, a zawsze się przyda. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania na temat sprzedaży czy kupna online, to po prostu piszcie w komentarzach. Możecie także pisać na naszego maila sklep małpa motobanda kropka p l. Zawsze będziemy starali się pomóc. Dzięki, że jesteście, dzięki, że nas wspieracie i mam nadzieję, że wkrótce będziemy widzieli się na drogach.
I do usłyszenia w kolejnym odcinku.